Zdrowie psychiczne to temat, który zyskuje coraz większą uwagę i słusznie, w końcu nasze dobre samopoczucie psychiczne wpływa na wszystkie aspekty życia, od relacji z innymi ludźmi po efektywność w pracy czy nauce. Jednak w codziennym biegu często zapominamy o dbaniu o siebie, dopóki nie pojawią się wyraźne oznaki stresu, wypalenia czy innych trudności emocjonalnych. Tymczasem troska o zdrowie psychiczne nie musi być skomplikowana, wymaga jedynie świadomego podejścia i wprowadzenia kilku prostych nawyków, które pomogą nam zachować równowagę każdego dnia. Pierwszym krokiem do dbania o zdrowie psychiczne jest uważność na własne potrzeby i emocje. W świecie, gdzie tak wiele uwagi poświęcamy zewnętrznym sprawom pracy, rodzinie, obowiązkom, łatwo zapomnieć o tym, co dzieje się w naszym wnętrzu. Dlatego warto regularnie zadawać sobie pytanie, jak się dziś czuję? Co mnie martwi, a co daje mi radość? To proste ćwiczenie pozwala zyskać większą świadomość swoich emocji i lepiej zrozumieć, co na nas wpływa. Zauważenie nawet drobnych sygnałów, takich jak zmęczenie, drażliwość czy brak motywacji, może być pierwszym krokiem do podjęcia odpowiednich działań. Kolejnym ważnym elementem jest znalezienie czasu na relaks i odpoczynek. W świecie, który ceni produktywność ponad wszystko, odpoczynek często bywa postrzegany jako strata czasu. Jednak nasz mózg, podobnie jak ciało, potrzebuje regeneracji, by działać na najwyższych obrotach. Odpoczynek nie musi oznaczać leżenia na kanapie, może to być spacer na świeżym powietrzu, czas spędzony z książką, krótka medytacja czy zajęcie się ulubionym hobby. Kluczem jest świadome znalezienie przestrzeni na to, co nas odpręża i daje radość. Ruch to kolejny fundament dbania o zdrowie psychiczne. Aktywność fizyczna nie tylko poprawia kondycję naszego ciała, ale także ma zbawienny wpływ na umysł. Podczas ruchu w organizmie wydzielają się endorfiny, hormony szczęścia, które pomagają redukować stres i poprawiają nastrój. Nie musisz od razu biegać maratonów, wystarczy kilkanaście minut spaceru dziennie, taniec w domu czy joga. Kluczem jest regularność i znalezienie formy aktywności, która sprawia przyjemność. Nieocenioną rolę w dbaniu o zdrowie psychiczne odgrywa także sen. Niestety, w obliczu napiętych grafików i ciągłego dostępu do technologii, sen często bywa zaniedbywany. Tymczasem to właśnie w trakcie snu nasz mózg przetwarza emocje, konsoliduje wspomnienia i regeneruje się po całym dniu. Aby zadbać o jakość snu, warto wprowadzić wieczorną rutynę, która pomoże się wyciszyć, ograniczyć korzystanie z ekranów, stworzyć relaksującą atmosferę w sypialni i ustalić stałe godziny zasypiania. Zdrowie psychiczne jest również ściśle związane z naszymi relacjami. Ludzie są istotami społecznymi, a wsparcie innych osób odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu dobrego samopoczucia. Dlatego warto pielęgnować relacje z bliskimi, dzielić się swoimi emocjami i szukać wsparcia, gdy tego potrzebujemy. Czasami rozmowa z kimś zaufanym wystarczy, by spojrzeć na problem z innej perspektywy i poczuć się mniej samotnym w trudnych chwilach.
Nie można zapominać o znaczeniu diety dla zdrowia psychicznego. To, co jemy, ma bezpośredni wpływ na nasz nastrój i poziom energii. Zdrowa dieta, bogata w warzywa, owoce, pełnoziarniste produkty i zdrowe tłuszcze, wspiera pracę mózgu i pomaga regulować poziom stresu. Warto również pamiętać o regularnym nawadnianiu organizmu, ponieważ odwodnienie może negatywnie wpływać na naszą koncentrację i samopoczucie. W codziennym dbaniu o zdrowie psychiczne niezwykle pomocna może być praktyka wdzięczności. Codzienne zauważanie i zapisywanie rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, pozwala skierować uwagę na pozytywne aspekty życia, nawet w trudnych momentach. Może to być coś prostego, jak smaczny posiłek, miły uśmiech od kogoś bliskiego czy chwila spokoju po ciężkim dniu. Praktykowanie wdzięczności pomaga budować bardziej pozytywne nastawienie do życia i wzmacnia naszą odporność na stres. Jeśli czujesz, że stres czy trudności emocjonalne zaczynają cię przerastać, nie wahaj się szukać profesjonalnej pomocy. Wizyta u terapeuty czy psychologa to krok w kierunku zrozumienia siebie i nauki skutecznych narzędzi radzenia sobie z problemami. Nie ma w tym nic wstydliwego, dbanie o zdrowie psychiczne jest równie ważne, co dbanie o ciało. Podsumowując, zdrowie psychiczne wymaga codziennej troski i uwagi. To nie tylko brak problemów emocjonalnych, ale także umiejętność dbania o siebie, znajdowania czasu na relaks, pielęgnowania relacji i radzenia sobie ze stresem. Małe kroki, takie jak głęboki oddech, spacer czy chwila refleksji, mogą znacząco wpłynąć na nasze samopoczucie. Pamiętaj, że zasługujesz na to, by czuć się dobrze we własnym życiu, zacznij więc dbać o swoje zdrowie psychiczne już dziś.